Cześć, z tej strony znowu ja, Marta Gąsiorowska. Wracam do Was po raz kolejny z czymś mocniejszym, ee, z interwałem. Słuchajcie, dzisiaj praca na czas, czterdzieści sekund czas pracy, piętnaście sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami. Eee, w skrócie jeszcze powiem Wam, co to jest interwał. Interwał to jest trening, który, e, gdzie wykonujemy ćwiczenia z, o wysokiej intensywności i przeplatamy je z ćwiczeniami o mniejszej intensywności. Nasz obwód się dzisiaj będzie składał z ośmiu ćwiczeń, będziemy to przeplatali e, truchtem lub marszem w miejscu, to już Wy sobie wybierzecie w zależności od tego, jak się będziecie czuli. Ale zanim zaczniemy, rozgrzeweczka i marsz w miejscu. Będzie nam potrzebny tylko ciężar naszego ciała i mata i nic więcej. Słuchajcie, krążenia ramion przód i w tył. Będzie szybko, będzie mocno, musimy się porządnie rozgrzać, ramiona do boku, łokcie. Cały czas idziemy, wysoko kolana i w drugą. Świetnie. Nadgarstki. Dobrze, i bieg, trucht. Biegniemy, biegniemy. Luźno. I ramiona do boku, w górę, w górę. Hop, hop, góra. Jeszcze. I pajac. Hop, hop. Mocno pracuj ramionami. Skip, wysoko kolana. Ramiona pracują, albo trzymaj z przodu. Skip C, uderzamy piętami o pośladki. Szeroko. Przeskakujemy. Nożyce. Szerzej. Ramiona pracują. Dobrze, i pobiegnij w miejscu. Ramiona z przodu i pobiegnij szeroko. I jeszcze raz razem. I po raz do boku. Dobra, mamy. Nogi w rozkroku, ramiona do boku, skręć. Spójrz za siebie. Stopy przyklejone do podłogi. I jedziemy. I hop, i hop, i hop. Zejdź w dół, praca na nogach, dołączamy. Przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. I ramiona przód, sam dół.
Zatrzymaj ręce na podłogę. Jedna góra, skręt, druga. Popatrz, popatrz. Odwróć się za ręką. I jeszcze dwa. Raz. Dobrze. Zostaw ręce, nogi na szerokość bioder, wymachy ramion. Jedna w przód, druga w tył. Luźno kolana, proste plecy, głowa w naturalnej pozycji i podłoga, sufit dziesięć razy. Hop, wyciągnij się w górę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i cztery, i trzy, i dwa. Ostatni raz. Świetnie. Ręce na biodra, krążenia w jedną stronę. Dobrze, i w drugą. No dobrze, i stopa na palce, krążenia w jedną i w drugą. Druga noga w drugą. Świetnie, zatrzymaj, wdech, wydech. No dobra, słuchajcie, ja teraz wam pokażę całą ósemkę, wszystkie ćwiczenia, natomiast wy zostańcie w marszu i dalej się rozgrzewajcie, niech to wasze ciało nie stygnie, niech ono sobie jeszcze popracuje. Lekki marsz, tak żebyście się nie zmęczyli e, zbyt mocno. czterdzieści sekund czas pracy, piętnaście sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami, gdzie będziemy albo iść, albo truchtać w miejscu. Pierwsze ćwiczenie. Wyskocz do przodu. Do przysiadu, wróć. Wyskocz, wróć. Hop, wróć przodem. Wyskocz, zejdź, wróć. Dynamicznie wracamy. Hop, wracamy. W przysiadzie biodra idą daleko, kolana nie schodzą się do środka, idą lekko na zewnątrz, cała stopa stoi na podłodze. Ćwiczenie numer dwa. Przejdź do podporu. I teraz przez dwadzieścia sekund jedziemy prawą rękę, przez dwadzieścia sekund lewą. Jedna linia ciała, przejście na przedramiona i no proste. Hop i góra. Wdech, góra, wydech. Mówię zmiana, lecimy na drugą, jeżeli za ciężko, hop na kolana i w podporze na kolanach. Ćwiczenie numer trzy. Leżenie tyłem. Wyprostuj nogi. Ramiona wyciągnij za głową i teraz wchodzimy naprzemiennie, raz do jednej nogi, raz do drugiej.
Góra, wydech, dół, wdech. Wejdź wysoko, nie ciągnij się czołem do kolana, wejdź do buta, do góry. Mamy trzy ćwiczenia. Czwarte. Cztery skipy, dwa pajace ze zmianą. Cztery razy wysoko kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop. Słuchajcie, jeżeli wam to nie wyjdzie, może być pięć skipów, trzy pajace, nieważne, chodzi o zmianę, chodzi o urozmaicenie i o tempo. Dalej. Pokażę wam to ćwiczenie tyłem, tak będzie lepiej. Słuchajcie, noga idzie w tył. Nie robimy pełnego zakroku, nie schodzimy. Ugnijcie lekko kolano, wykop przód. Hop, odbij się, góra, góra. Mocny brzuch, ramiona pracują, pokażę wam przodem. Hop, wykop, wykop, hop, góra, góra. Połowa czasu jedna, połowa czasu druga. Dalej, podpór na przedramionach. I dwie wersje. Pierwsza, skaczemy szeroko i nogi razem. Prostsza, noga bok, noga bok, noga bok, noga bok. Proponuję oczywiście wersję mocniejszą, ale jeżeli e, nie chcecie jej robić albo już nie możecie, to wersja prostsza. Ostatnie dwa ćwiczenia. Leżenie tyłem. Nogi góra, szeroko. Wejdź. Raz do jednej nogi, raz do drugiej. Jesteś cały czas w spięciu, jesteś cały czas wysoko. Ręce wychodzą zza głowy, wchodzimy do jednej nogi i do drugiej. Ostatnie ćwiczenie. Słuchajcie, znowu jedziemy cztery, tym razem cztery razy nożyce. Ciężar ciała na obydwu nogach, a potem hop, do góry, wysoko kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. I kolanka idą do góry. Słuchajcie, mamy ósemkę. Mam nadzieję, że jesteście przygotowani. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. czterdzieści czas pracy, piętnaście przerwy. trzy, dwa, jeden i wyskok w przód. Wróć, przód, wróć, hop, wróć, hop, wróć. Mocny brzuch, proste plecy. Zejdź na nogach. Jeszcze biodra wysuń w tył i wróć. I przód, wróć, hop, wróć. Pilnuj kolan, nie prowadź ich do środka. Mamy połowę czasu. I krok w tył. I krok w tył. Trzymaj tempo. Wskocz do przodu na całe stopy i wróć. Osiem.
Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. piętnaście sekund, marsz lub trucht. Starajcie się oddychać w tym czasie. I za chwileczkę przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Podpór z przejściem. Trzy, dwa, jeden i jedziemy. Jedna ręka. Góra, dół, góra, wydech. Mocna praca ramion. Jedna linia ciała. Starajcie się nie podnosić bioder w górę. Trzymajcie jedną linię ciała. Cały czas na napiętym brzuchu. Dobrze, druga ręka, zmiana od razu. Hop, bez przerwy. I góra. I góra. I góra. Wydech w górze. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. I przejdź do leżenia tyłem. Wyprostuj nogi. Ramiona za głowę. I jedziemy. Słuchajcie, dałam ciała. Teraz był marsz. Pamiętajcie, że przerwą jest marsz. I teraz leżenie tyłem. Hop. I wchodzimy. Góra. Raz do jednej, raz do drugiej. Hop. Góra. Góra, wydech. Góra, wydech. Hop. Hop. Wejdź wysoko. Podnieś nogę. Druga zostaje na podłodze. Mocny brzuch. Nie ciągnij się czołem do kolana. Wejdź wysoko. I dziesięć sekund. Góra. Góra. Wysoko. Wysoko. Trzy, dwa, jeden. Góra. No i ten poprzedni marsz lub trucht. Jedziemy, jedziemy. I pięć. Trzy, dwa, jeden. Słuchajcie, cztery skipy, dwa pajace. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Dynamicznie. I trzymaj tempo do końca. Jeszcze połowa. Mocno, mocno. Podnosimy nasze tętno. Osiem. Trzy, dwa, jeden. Świetnie, słuchajcie, marsz.
Marsz, marsz lub trucht. Co teraz będziemy robić? Teraz ten zakrok lekki z wykopem mocnym do przodu po dwadzieścia sekund. trzy, dwa, jeden, jazda. Hop, góra, góra, góra. Mocno, mocny wykop do przodu. Pomóż sobie ramionami. Jedziemy. Hop, hop. Mocno, mocno. Odbij nogę z tyłu. Góra, wydech z wykopem. Druga, jedziemy. Hop, hop. Mocno, wysoko noga. Hop, hop, hop. Jeszcze dziesięć sekund. Mocno. Kolano z tyłu, lekko uginacie i mocno do przodu idziemy, też z mocnym brzuchem. trzy, dwa, jeden. Idziemy lub biegniemy. Oddychamy, staramy się uspokoić oddech. I trzy, przygotuj się do podporu. Dwa, jeden i hop, hop. Albo noga bok, noga bok. I hop. Łokcie pod barkami. Jedna linia ciała, odstaw raz jedną nogę, raz drugą do boku. Jeżeli skaczesz, nie podnoś bioder do góry. Utrzymaj cały czas tą samą linię ciała. Mamy połowę, mamy dwadzieścia sekund. Hop, hop, hop. Jeszcze, jeszcze. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wstajemy. I marsz. Idziemy, idziemy. Oddychaj. Uspokajaj oddech. Idziemy, nie zatrzymujemy się. I teraz leżenie tyłem. Trzy, dwa, jeden. I słuchajcie, nogi szeroko. Wchodzimy raz do jednej nogi, raz do drugiej. Będąc cały czas w spięciu. Góra. Góra. Hop. Wysoko. Jeszcze. Mamy połowę. piętnaście sekund. Słuchajcie, za chwilę po tym brzuchu marsz i ostatnie ćwiczenie w naszym obwodzie, ale obwód jedziemy od początku. Czyli ostatnie ćwiczenie z pierwszego. trzy, dwa, jeden, góra i maszerujemy. Marsz lub trucht. Będę to powtarzać cały czas. Pamiętacie, co teraz było? Cztery razy nożyce i hop, kolana do góry. Trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop.
Dobrze, z mocnym brzuchem wyskok. Postaraj się kolana przenieść do przodu. Hop. Hop. Jeszcze. Dziesięć. Jedziemy. I trzy, dwa, jeden. Marsz. Pierwszy obwód za nami jeszcze raz. Ten obwód możecie sobie powtórzyć dwa lub trzy razy. Pamiętacie, co było pierwsze? Wyskok do przodu, do przysiadu. Trzy, dwa, jeden. Hop, tył, przód, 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 wróć. Mocna praca na nogach. Świetnie. Biodra w tył. I piętnaście. Osiem. Hop. Hop. Trzymaj tempo. Trzy, dwa, jeden. Marsz. Drugie ćwiczenie będzie przejście z podporu na przedramionach do, nadprost-, do prostych. Do naprostych. Cztery, trzy, dwa, jeden. Przygotuj się. Jedziemy. Jedna. Cały czas jedna strona. Słuchajcie, jeżeli nie macie siły, jeżeli ta pozycja jest dla was za trudna, na kolana i hop. Dalej jedziemy to samo, tak? Nie zatrzymuj się. Druga strona. Jedziemy lewa. Hop. Góra. Hop. Góra. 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 Mocny brzuch, mocne ramiona. Całe ciało pracuje. osiem sekund jeszcze. I trzy, dwa, jeden. Marsz. Idziemy lub trucht. Bierzcie sami. W zależności od tego, ile macie siły. Czy jesteście już bardzo zmęczeni. Trzy, dwa, jeden. Leżenie tyłem. I wchodzimy do nogi. Raz. Góra. Góra. Wydech. Wydech. Hop. Naprzemiennie. Raz do jednej nogi, raz do drugiej. I góra. I góra. I hop. Podciągnij się, wejdź wysoko. Jeszcze piętnaście sekund. I góra. I góra. Hop.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, góra, marsz. Idziemy. Idziemy, idziemy. Teraz zostaniemy w górze. Cztery skipy, dwa pajace. Cztery, trzy, dwa, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. Dynamicznie. Wysoko kolana, ramiona pracują. Jeszcze, jeszcze. Połowa. Dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze. Mocna praca ramion w pajacu. Cztery, trzy, dwa, jeden, marsz. Idziemy. Teraz słuchajcie. Hop i wykop do boku, ale jeszcze idziemy. Idziemy, idziemy. I cztery, trzy, dwa, jeden. Jazda. Hop, przód, przód, przód. Ugnij lekko kolano z przodu. Hop, hop. Ramiona pracują. Mocny brzuch. Utrzymaj równowagę. I w tempie. Hop, hop. Jeszcze. Góra. Zmiana. Druga. Od razu. Hop, hop, hop. I w przód. I w przód. Hop. Mocny wykop. Dynamika. Dziesięć. I pięć. Trzy, dwa, jeden. Marsz. Idziemy. Lub bieg. Słuchajcie, trzy ćwiczenia do końca. Siedem sekund. I teraz podpór i nogi boki. Trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Hop, hop, hop. Albo tylko noga. Wybierzcie swoją wersję. Możecie też mieszać, jeżeli nie możecie się zdecydować. Połowa. Jeszcze, jeszcze. Łokcie pod barkami. Linia ciała zachowana. Prawidłowa postawa, prawidłowa pozycja. Pamiętajcie, że technika ćwiczeń jest niesamowicie ważna, szczególnie kiedy jesteście sami w domu i sami ćwiczycie bez nas, nie na sali, tylko sami musicie o siebie zadbać. Trzy, dwa, jeden. Dobrze. Leżenie tyłem. Nie, znowu góra i marsz. Słuchajcie, słuchajcie. Przepraszam, ale ja już też jestem zmęczona. Trzy, dwa, jeden. Dobra. Leżenie tyłem. Nogi szeroko, wchodzimy. Raz do jednej, raz do drugiej.
Hop. I jeszcze góra. Wejdź wysoko. Bądź cały czas w spięciu brzucha. Bądź wysoko. Patrz w górę. Postaraj się dociągnąć rękę jak najwyżej do nogi, do buta i utrzymaj tempo. piętnaście sekund. osiem i cztery, trzy, dwa, jeden. Góra. Marsz. Fu, idziemy. Słuchajcie, ostatnie ćwiczenie przed nami. Cztery razy nożyce i hop z kolanami w górze. Czy jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Jedziemy, jedziemy. Słuchajcie, dwadzieścia sekund, postarajcie się przyspieszyć. Hop, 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 hop. Góra. dziesięć. Dawaj. Ostatnie pięć. Trzy, dwa, jeden. Słuchajcie, pięknie. Jeżeli daliście radę, jestem z was dumna. Uff, mam nadzieję, że się zmęczyliście, bo ja tak. Chwilka oddechu dla was, napijcie się łyka wody i przechodzimy do rozciągania. Dobrze. Przyjdźcie proszę do siadu klęcznego. Oddychamy, oddychamy. Uspokajamy. No dobrze. Rozciągniemy klatkę szeroko. Otwórz. Unieś lekko brodę w górę, nie chowaj się. Patrz przed siebie, ramiona prowadź w tył. Otwieramy. Słuchajcie, czuję, jak mi rumieńce wyszły. Dobrze, opuszczamy. Ręka do boku, przełóż na drugą stronę, od dołu dociśnij, opuść bark i trzymaj. Ekstra, druga. Do boku, przełóż, dociśnij. Super. Wchodzimy do klęku, prawa noga przód, lewa ręka chwyta lewą stopę. Przyciągnij do pośladka. Pochyl się lekko do przodu, biodra poprowadź do przodu. Kolano nogi z przodu mniej więcej nad kostką, cała stopa z przodu stoi na podłodze i zostajemy. Jeszcze.
Dobra, druga. Przód, ręka, bioderko i trzymamy. Super, super. Świetnie. Słuchajcie, leżenie przodem, brzuch połóż na przedramiona i wejdź do góry. Opuść barki, długa szyja. Oddychaj. Wróć na matę, ręce obok klatki. Siadamy, wyciągamy się, pięty do pośladki do pięt, kolana w rozkroku, stopy blisko siebie. Wyciągamy się mocno w przód. Nie zacieraj głowy, patrz w matę. No dobra, wchodzimy do góry. No i dobra, słuchajcie, kolejny trening za nami. Ja jestem zadowolona, mam nadzieję, że i wy. Mam nadzieję, że się zmęczyliście razem ze mną. Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam, piąteczka i do zobaczenia.